Ale Crummell nie znalazł wystarczającego poparcia, to znaczy nie namówił odpowiedniej ilości ludzi, którzy by z Ameryki Północnej wrócili do swojego dziedzictwa z powrotem do Afryki, bo takie były założenia panafrykanizmu. To jest zresztą ta druga połowa XIX wieku, koniec XIX wieku, to jest moment takich ruchów, tutaj nawet ruchu kontynentalnego, takiego powrotu czarnego dziedzictwa, mówienia o prawach społeczności ciemnoskórej. Podobny był ruch bardzo silny około 1900 roku syjonistyczny, tak, mówiący o tworzeniu wspólnoty żydowskiej, czy planujący stworzenie żydowskiego państwa. Rzecz jasna podobnie jest tutaj z koncepcjami ruchów osób ciemnoskórych pochodzenia afrykańskiego. Te ruchy zresztą będą dalej funkcjonować też w XX wieku, tak naprawdę do lat 70. XX wieku, gdzie będzie, można powiedzieć, cała subkultura związana z dziedzictwem afrykańskim stworzona. Między innymi to, co znamy jako kultura reggae, jest pochodną panafrykańskiego ruchu. W każdym razie Crummell wraca jednak z powrotem do Stanów Zjednoczonych, wraca do Waszyngtonu, do miasta Waszyngton. Mimo że wcześniej też tworzył w Nowym Jorku, ale cały czas był związany z czasopismem, z ruchem w ogóle Amerykańskiego Towarzystwa Przeciwko Niewolnictwu, a także był pastorem Kościoła Prezbiteriańskiego. Tutaj mamy te trzy pasy, to jest flaga panafrykanizmu. To jakby panafrykanizm będzie się przewijać, bo będzie wykorzystywany politycznie właściwie do lat 60. XX wieku, kiedy pojawi się Martin Luther King i w ogóle narracja też o dyskryminacji ludności ciemnoskórej, to te konteksty bardzo silnie będą widoczne też w przestrzeni publicznej. Trzecią osobą, absolwentem tej szkoły, Wolnej Szkoły Afrykańskiej jest Ira Aldridge, który był bardzo znanym i popularnym w latach 40., 50., 60. Popularnym aktorem, aktorem szekspirowskim. Jedynym ciemnoskórym aktorem szekspirowskim wymieniony jako taki twórca związany z teatrem Wielkiej Brytanii, z londyńskim teatrem szekspirowskim, bardzo ceniony. Często grał na przykład postać Otella, która już przez Szekspira była określona jako Maur, więc mamy dwie tradycje przedstawiania Otella, no bo Maur może oznaczać osobę wyglądu arabskiego, bądź osobę ciemnoskórą pochodzącą z Afryki Północno-Zachodniej. Mamy takie dwie tradycje, jeżeli Państwo zobaczą też obrazy takie przedstawiające Otella jako postać, to Mamy tą tradycję także Otella Ciemnoskórego. Bardzo w każdym razie znany aktor, także wystawiający na kontynencie sztuki. Wiadomo, że grał Otella w Polsce też na terenie Polski w 1860 roku. I tak się złożyło, że on też w Polsce zmarł w 1867 roku. Został pochowany na cmentarzu w Łodzi, cmentarzu protestanckim. Jak mówiłam, te napięcia dotyczące niewolnictwa będą się nasilać w latach 50. i 60. Raczej mamy silną propagandę w Nowym Jorku antyniewolniczą, właśnie takich ogłoszeń w gazecie politycznie zaangażowanych, które wskazują na dramaty związane z niewolnictwem, na przykład rozdzielanie rodzin, dlatego że członkowie rodziny przynależą do różnych innych, do różnych właścicieli na przykład, tak? Jak mówiłam, ojcowie założyciele działający no, mieli raczej takie podejście do niewolnictwa negatywne ze względu na wyobrażenia o takiej wolności oświeceniowej i także takim racjonalnym pomysłem związanym z oświeceniem jeszcze jest prowadzenie siatki, takiej siatki ulic, tak, która się nazywała The Commissioner's Plan, dlatego że została stworzona komisja składająca się z komisarzy. Ci komisarze dbali o estetykę miasta, mieli właśnie takie wyobrażenie, że trzeba tutaj wyregulować mechanizmy jakieś chaotyczne. Siatka, rzecz jasna, wzbudza liczne kontrowersje. Już pomysły były w połowie XVIII wieku, ale też bardzo trudno było ten plan zrealizować. On był 60 lat wdrażany i to tylko do części, dlatego że właściwie od południa wyspy, oczywiście te stare ulice tutaj są zostawione gdzieś do wysokości ulicy Hudsona, Krzysztofa, te jeszcze pochodzące z czasów holenderskich są pozostawione, ale one rzecz jasna układały się nierównomiernie, nierównolegle, ze względu na to, że wyspa ma kształt właśnie taki zaostrzony, więc one ustawiały się pod pewnym kątem, co oznaczało, że trzeba wyrównać nierówności, co polega na tym, że te pierwsze ulice, bo mamy od pierwszej do 228 ulicy jakby na długości Manhattanu te podziały, ale pierwsze 13 ulic nie obejmuje całej długości równoległej, dlatego ze względu właśnie na to, że pod pewnym kątem są ułożone te ulice po bokach i dopiero od 14 ulicy można powiedzieć, że mamy już całą długość wyspy od 14 do 228. Pierwotnie w 1811 roku plan obejmował 155 ulic. Do 155 gdzieś tutaj, dlatego że tu jeszcze nie znajdowały się zabudowania i te zabudowania stworzono później w 1863.
Plan obejmował taki pomysł, rzecz jasna, że te ulice są równoległe, ciągną się od zachodu na wschód. To jest w pewnym sensie bardzo wygodne, bo jeżeli jesteśmy w obojętnie jakim miejscu na Manhattanie, poza oczywiście tymi najstarszymi ulicami, i widzimy, że numery się zwiększają ulic, to znaczy, że idziemy na północ. Jeżeli się zmniejszają, to idziemy na południe. Te ulice są przecięte alejami, venues, avenues, które są od północy na południe. I avenues też czasem mają nazwy zwyczajowe. Można powiedzieć, że częściej nawet niż te numerowane, nie, bo numerowane wszystkie są numerowane, ale faktycznie są tutaj zwyczajowe te podłużne aleje. Na przykład mamy Madison Avenue, to jest jedna z tych pierwszych na wschodzie, ale zasadniczo od czwarta Avenue ma swoją nazwę już normalną i one dzielą miasto od północy na południe od wschodu. To znaczy, że wiadomo, że 12. ulica jest najbardziej na zachód, tylko że 12. ulica zaczyna się gdzieś tutaj, dlatego że wyspa jest szersza. Właściwie tutaj nawet mamy nazwy w tych wszystkich avenues, alej od czwartej do 12. I rzecz jasna, jak mówię, 12 pojawia się dopiero od 22 ulicy, kiedy wyspa jest szersza. Gdzie wyspa jest szersza? Tutaj mamy tą część planu stworzoną w 1863 roku. To znaczy, że tutaj mamy już północ wyspy, to znaczy najdłuższy fragment. Tak naprawdę później miasto się rozbudowało i do 260 którejś ulicy ta siatka jest poprowadzona jeszcze w Riverdale. Tak nazywa się ten dystrykt na północ od Manhattanu. W realizacji plan był trudny też z innego powodu, dlatego że domy były wcześniej nieregularne. Często trzeba było postawić ulicę w miejscu, w którym wcześniej znajdował się dom. Trzeba było wypłacić wynagrodzenie z pieniędzy miasta właścicielom. Wtedy też miastem władała instytucja skorumpowana, która część prawdopodobnie pobierała łapówki. Powiemy sobie też zaraz, co to była za instytucja. Do dzisiaj mamy powbijane, to akurat chyba na wysokości Central Parku, takie kołki, które jakby służyły pomiarowi, tak, długości, żeby te ulice wytyczyć. Całą akcję prowadził John Randall Jr., który właściwie stworzył bardzo dokładne plany geodezyjne, pomierzył wysokość terenu i określił jakby w jaki sposób ta siatka ulic ma być poprowadzona.
Same ulice standardowo mają 18 metrów każda.